Siemanko, tutaj Przemek Stolik i witam was w pierwszym odcinku serii Pixelowe Przygody. Tak, wiem, pewnie jesteście zawiedzeni, że jest to znowu seria Minecraft, jest już ich tak dużo, ale prawdę mówiąc, chociaż każdy praktycznie nagrywa z tej gry serię, to każda seria jest troszeczkę inna, w każdej coś innego się dzieje i to tak w sumie tak samo jakby mówić, że wszyscy ludzie są tacy sami i mówić cześć tato do sąsiada, no. Ale dobra. Zaczynamy. To będzie seria na zwykłym trybie przetrwania, survivalowym, bez żadnych kombinacji. Weźmiemy PP, skrót od naszej serii, nazwa świata, tryb gry przetrwanie, więcej opcji świata. Kody wyłączone, struktury włączone, resztę zostawiamy. Dobra, stwarzamy nowy świat. Okej. Ten odcinek będzie wyjątkowo krótki, ponieważ ma on charakter testowy. Będę jeszcze testował tutaj ogólnie obróbkę wideo i w ogóle jak to wszystko działa. A nie chcę renderować jakiegoś bardzo dużego odcinka, żeby potem okazało się, że na przykład się obraz nie nagrał czy dźwięk. Więc tak, witam Was. To jest Minecraft. Jesteśmy na biomie zimowym. Bardzo nie lubię biomów zimowych. Musimy stąd wyjść. Coś nas tu trzyma. Dobra. I idziemy. Biegniemy. No. Może sobie jakieś drzewko wykopiemy, żebyśmy sobie mogli zbudować jakieś podstawowe narzędzia. Okej. Jeszcze jeden klocuszek. Ops. Dobrze. Dobra, jeszcze tamto, żeby zetniemy. Ogólnie drugi raz nagrywam odcinek, bo za pierwszym razem właśnie nagrywałem i nie nagrał się dźwięk. Znaczy nie, dźwięk się nagrał, obraz się nie nagrał. Nic nie było widać, tylko sam mój głos. Więc było kiepsko. Ale myślę, że teraz już jest wszystko ok. Nagrywam już czym innym. Wybrałem jakiś kosmiczny program do nagrywania i okazało się, że nic nie można nie nagrać. Nic nie można nie nagrać. Zresztą polski jest dziwacznym językiem. Dobra. Mam nadzieję, że zaraz wyjdziemy z tego biomu zimowego, bo nie lubię strasznie takich biomów. Nie lubię zimy. Jest zimno. Trzeba chodzić w czapce. O. Teraz sobie dynię weźmiemy, nie wiem, może do czegoś się przyda. Może na Endermana, może nie. <clears throat> Dobra, dwie. Trzecia. Zobaczymy, mam nadzieję, że już sobie znajdziemy jakieś lokum, gdzie będziemy mogli się osiedlić w jakimś ciekawym miejscu. A jak nie, to chociaż trochę się poszpędamy, opowiem wam, co będziemy w tej serii robić, co będziemy nagrywać. I tak. A w drugim odcinku już może w przerwie między odcinkami pochodzę sobie, poszukam czegoś ciekawego. I już zaczniemy budować domek. No tam już widzę się kończy ten biom zimowy, na szczęście. Teraz zobaczymy. Ups, ups, ups. Kurczaczka zabijemy. Hop, chodź tu kurczaczku, chodź. No. Hop, hop, hop. Hop. Dobrze, mamy mięso. Mamy mięso. Achievement gets. Okej. Znowu biom zimowy, nie. Musimy stąd wyjść. I to szybko. Szybko. Dobra. Słońce jest tutaj. Dobra, myślę, że jeszcze mamy troszeczkę czasu. Jest! Prosiaczek. Chodź tu, prosiaczku. Dawaj szynę. Dawaj szynę. Wiecie co? Może po prostu zrobimy sobie workbencha. I mieczyk. Znowu mam ten bug z myszką, nie wiem dlaczego. Ale dwa razy mi klika myszka. Strasznie dziwne. Zresztą nie wiem, to chyba nie jest wina myszki, tylko wina Minecrafta, bo miałem znajomych, próbowałem w ogóle na różnych myszkach w to grać. Miałem też znajomych, którzy też z tym mieli problemy. Dobra, zabieramy swoją skrzyneczkę. Nie, no może jeszcze kilof zrobimy. Kilof musi być. Kilof to podstawa. Podstawa górnika. Dobry górnik musi mieć kilof. Dobrze. Super. Gdzieś te świnki były.
Chodźcie, prosiaczki, chodźcie. Gdzie wy jesteście? Teraz, o, są. Są moi przyjaciele. Ciebie nazwę Fred. Cześć, Fred. Chodź, Fred. Dasz mi szynkę. Dzięki. Trzy. Aż trzy. Pamiętam czasy, gdy to jedna szyneczka wypadała z jednego prosiaczka. To była za niesprawiedliwość. Chodź. Hop. Hop, hop. Hop. Dobrze, tyle na razie wystarczy. Dobra. Już wyszliśmy z tego biomu zimowego już. Teraz znajdziemy jakąś ładną górkę, żeby się osiedlić. Ja ogólnie bardzo lubię <gasps> prosiakowo. Jest. Prosiakowo. Wiemy prosiaki. Dobra. Na czarną godzinę musimy mieć troszeczkę więcej mięsa. Zresztą już widzę, że zaczynam się robić głodny. Przydałoby się mieć troszeczkę jedzonka. Om nom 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 nom. Om nom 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 nom. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Jeszcze tyle. Hop. Dobra, tyle wystarczy. Okej, okej. W tym odcinku mogą być jeszcze jakieś problemy z rozdzielczością. Nie no, z rozdzielczością może nie, ale z dźwiękiem ogólnie mogą być jakieś szumy. Ale uczę się na błędach i spróbuję w kolejnym odcinku poprawić już to, żeby to wyglądało jak należy. No, ładną górkę chcę. O. Nie taką, taką większą górkę chcę. No, dawać. Co to za bugi z cieniem? Dobra. Kamyczka sobie wykopiemy troszeczkę. Przyda nam się kamyczek. Na narzędzia. Hop, hop, hop. Właśnie nie wiem, ile nagrywam ogólnie ten odcinek. Nie chcę, żeby on był zbyt długi, żebym potem mógł zrenderować szybciutko. Jak mówiłem, jest to odcinek testowy. Więc może w tym odcinku jeszcze nie znajdę jakiejś ładnej górki, jakiegoś ładnego lokum, gdzie mogliby... O, to mi się zaczyna podobać. Wiecie co? Wiecie co? Bardzo to ciekawie wygląda, powiem wam. Są prosiaczki, jest dobrze, jest zabawa. O, czegoś takiego szukałem. Jest. Przemek lubi takie rzeczy. Bardzo lubi.
Dobra, myślę, że tak. Dotrzymy sobie na tę górkę, zobaczymy, jak to wygląda. I chyba już będziemy kończyć ten pierwszy odcinek. Żebym go jakoś szybciutko zrenderował, wrzucił. Potem jak już wszystko będzie w porządku, to będę mógł nagrać spokojnie kolejny. I nie będę musiał uważać na to, że mi się dźwięk nagrywa, czy coś nie tak. Myślę, że taka górka jest super. O, patrzcie. Oj. Ekwipunek się włączył. Patrzcie, jak pięknie. Piknie. No. Już mam nawet koncepcję ogólnie, jak to zamieszkać. Tutaj mamy zimę. Ale tu jest super. Zrobimy domek, można będzie zrobić taką szklaną podłogę. Windę w dół. No, to mi się podoba, naprawdę. Ekstra. Aż myślałem, że zrenderowała się jakaś beznadziejna mapa i będziemy chodzić przez 3 godziny i nic nie znajdziemy. Ale widzę, że jest super, mamy drzewko, prosiaczki. Okej. Słońce już powoli zbliża się ku zachodowi, więc myślę, że już będę kończył ten odcinek. I tak, to był odcinek testowy, pierwszy. Jak Wam się spodobało, to zachęcam Was do subskrybowania, komentowania, no i śledzenia moich przygód w minecraftowym świecie. No i tak, trzymajcie się ciepło, widzimy się w kolejnym odcinku, cześć!